Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dulczasty, a to kolejny odcinek z Papers, Please. Ależ oczywiście. Więc poprzednim razem, jak to zawsze mówię, zostawiłem was właśnie z taką gazetą. dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, czwartek, a w gazecie nic ciekawego. Coś o Antegrii, a tak to lipa, więc idziemy do pracy. dziewiątego grudnia i tak dalej, i tak dalej. O, tu widzimy jakiegoś, o, zielony żołnierzyk, co on chce od nas. Um, ale to nadal nam o broni mówią kryminaliści. Hello. Możliwe. O. Hmm. Sergio. Ale bardzo dziękuję. Jestem z ciebie dumny, Sergio. Dziękuję. Naprawdę. Ale nie ma co owijać i... Nie jesteś poszukiwana. Hmm. Couple months. Visit. Visit. Numery się zgadzają. W imporze Heihan. Tak jest. Sayananba. To się zgadza. Daty się zgadzają. Hmm. To się zgadza. Wszystko się zgadza. Welcome to Arst... Welcome to... Glory to Arstotzka. Goes no trouble. O, Ezik. Co chce od nas? Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to. Gdzie jest twój paszporcik, panie? Panie. Gdzie paszport? No to sorry. Nie masz paszportu, nie ma przejścia. Sorry. Nie mój pomysł. O. Są kryminaliści. Dyplomata. Hanna Skubis. Hajhan w imporze. O.
Obristan. Ej, chyba się zgadza. Czy sprawdzimy ten seal? Hmm. Gdzieś to było z imporu. Tak jest. Jest z imporu. No to muszę cię przepuścić. Pierwszego dyplomatę, którego przepuszcza, przepuszczam. A to ciekawe. Każdego wcześniej musiałem odizolować od nas. A tu popatrz. Few months visit. W Republice Renadii oczywiście. Pani nie jest poszukiwaną. Numery się zgadzają. Hmm. Data się zgadzają. Arevir Ortiz. W porządeczku. pięćdziesiąt osiem sto siedemdziesiąt pięć. Czy Bobet Hair? O. Okej, no to Glory to Arstotzka. Kurde, tamtego gościa, który nie miał paszportu. Oj. <gasps> Miał mężczyzna? Czy co? Kurwa. Mm. O. Raid Rapid. No dobra, ale... Gdzie jest twoje entry permit? No nie no, takie są moje przepisy, nie ma tego, to nie mogę cię przepuścić. Mm. A to proszę, panie, pan mnie straszy, no wie pan co. Bo straszy to sobie wiem pan co można, ale nie mnie. Hmm, kolechia, Weedor się zgadza, daty się zgadzają, tu się zgadza, Jack Finn, Transit chciał, transit. O nie, nie, Pastor Transit, dobrze. Wąsy dziewięćdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt jeden, dwanaście, trzynaście. A to witamy na pokładzie, panie Jack. Panie kapitanie Jack. Hmm, hmm, hmm. Pani jest kryminalistą? Ale gdzie są pani papiery? Proszę mówić. O, a bo pani w Arstocki jest.
Tak. Dlatego mi się nie zgadzało. I lost it. No sorry. To ja zgubiłem zieloną pieczątkę. On tylko czerwoną. Ja tylko kto, kto, kto tu przyjdzie, ma pom czerwoną. Ech, znowu tyle papierów. Praca. O. O. I co mi na to powiesz? No tak. No chopie, no kogo ty chcesz oszukać? Check again. Nie, na pewno nie. Jezu, co za debile. Powiedzieć coś złego i jeszcze coś innego. Pff. Co to jest za gra? O, ty mi przypominasz tego gościa stąd. A, widzisz. You have interesting... A nie. O. Kryminalista złapany. Na gorącym uczynku został złapany i pogrzebany. Transit dwa dni. Numery się zgadzają. Korzysta City United Federation. Jest. Um. Jajme Sotowski. Mohał. O, sześćdziesiąt osiem. Z tym mi się twój wzrost nie zgadza. Ja, jakim cudem masz tu napisane sto siedemdziesiąt trzy, a jesteś niższy? No sorry, chłopie. Gdybyś miał tu w tym dowodzie niższy, a byłbyś wyższy, to jeszcze rozumiem, ale jesteś niższa w dowodzie, masz wyższy? No halo, coś tu nie, nie pasi. Bez... Panie. Tak, tak. Już co widzę, coś tu mi pan śmierdzi. I dobrze mi śmierdziało. O, nie rozumie pan. No to ci panowie, wie, oni dawno nie mieli przyjemności. Oni panu wytłumaczą po kolei wszystko. To się pan dowie.
Hmm. Koniec dnia, gromowa dzisza na Arstotzce. Burton jest czterdzieści pięć kilo sto sześćdziesiąt sześć. Jest Christine, to też się zgadza. Muszę panią przepuścić. Glory to Arstotzki. I tak przeżyliśmy dzień siedemnasty. Nasz syn ma za dwa, za dwa dni urodziny. O, ciekawe. Ciekawe co będzie. Czy, czy jakaś balanga? Coś, coś, coś ten tak jest? A tym razem mamy gazetę na dziesiątego grudnia, piątek tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Nic tu ciekawego nie piszą. Idziemy do pracy. No, jest to nasz zielony kolega. Wytyczny. Aha, czyli wszystkie o pieczątki na złe muszą mieć jeszcze dlaczego. Tak. Rozumiem. Kryminaliści na dziś. Czy jeszcze musimy na ten zastęp-, zastęplować dlaczego? Ojoj, pani paszportu nie ma. Ojoj. Zrobimy tak. Denied i reason. Pasuje. A, i tak to działa. No. No i ludzie nie będą teraz się mogli oburzyć. O, dyplomata, zobaczymy. Czy mi się tu nie zgadza? Już się zgadza. Ale dyplomatów trzeba sprawdzać. Bo oni zawsze coś kryją ciekawego. Naomi Taliawska. Mm. Pasuje. Coś tu ciekawszego. A to mi coś nie pasuje. No, coś mi... Unit. Dobra. Ale nie wiem, czy to jest takie United Pet. Ja nie wiem, jak to się sprawdza. Ale była czysta. No. Hmm. Nice banner. Remember the game. Mhm. Mm. Pan coś przewozi. Proszę pana. Co pan przewozi?
Oby nie Maryśki, bo będę musiał pan skonfiskować i samemu się temu przyjrzeć. Mm, pan nic nie ma, to pan gruby jest. Ojejoj. Pan grubiutki trochę się przytyło. Ajejajaj, nie ćwiczyło się. Jest. Ech. W końcu ktoś z Antegrii. Este Marmero. Pria, Pridawkowa. Katka? Katka. <laughs> Katka. Numery się zgadzają, daty się zgadzają. Pieczątka się zgadza. Katka pri-, pridawkowa. Się zgadza, to się zgadza. No, data się zgadza. pięćdziesiąt trzy, sto pięćdziesiąt osiem. Short wavy hair, wszystko się zgadza. Tak. Glory to Arstotzka. Ua. Tak, kolejną osobę. Tranzytuje pan. Dwa tygodnie. Jontawal Moalem. Numery się zgadzają. Już widzę, że się miasta nie zgadzają, bo Great Rapid jest United Federation. I co pan na to powie? A ja pana jeps. I do celi. Se pan trochę odsiedzi. A ci panowie wczoraj mieli, mieli niezły wysyp. To może dzisiaj dadzą panu spokój. Wizyta osiem tygodni. Gareth Walker. O, dwa miesiące. Tu się zgadza. Shingleton się zgadza. Good Vision. Nie widzę, to wygląda, jakby miał zakryte oczy. Masz metr siedemdziesiąt jeden? Masz. To cię przepuszczam. Mhm. Spoko. Byłeś czysty. Nie, panem ze zdjęć z gazety nie jest. Wizyta czternaście dni, numer się zgadzają. Ewan Chomski. O Bristanie Lordas się chyba znajduje. Tak jest. Daty się zgadzają, pieczątka się zgadza, metr osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem, ale się panu data nie zgadza. I co pan ma na to do powiedzenia? Przepraszam, byłem zajęty. To nie moja wina, dajemy ci tu jeszcze o, ryzonek i proszę bardzo.
Glory to Arstotzka. Mhm. Witamy pana. Bardzo ładne okulary. Jako inżynier zapewne. Ojej, dobra, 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 dobra. Tak, broń. Nie ma. Nie mam broni. Co ja mam zrobić? Nie miałem broni. Ale zjebałem. Ła. Ale zjebałem. E, dobra. Nic się nie stało, nikt tego nie widział. A w tym momencie co? Hmm. Nasz syn chce drogie kredki. O ile dobrze to czytam. No dobrze, no to damy mu. Nie będziemy skąpi. A to już jest gazeta na jedenastego grudnia na sobotę tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Coś gadałem tu o imporze i z tą gazetą wam zostawiam, więc do zobaczenia w następnym odcinku.